Siemaneczko, witajcie wszyscy z tej strony typowytymek Roblox. Jeśli gramy ponownie w Spectre, dzisiaj z drugim kolegą jeszcze, znaczy z trzecim, rankitank. Dzisiaj jest to Piracik.
Cześć.
No, tak jak wcześniej.
Chłopaków kanału będziecie mieli w opisie. Więc tak, ja biorę sobie gogle i AMF-a. I co? Ruszamy. To jeszcze jest, jak ja to nazywam krucybolcem, ale to jest krucyfiks, dzięki któremu możemy się ochronić przed huntem.
Dobra, wchodzimy?
Tak.
Uwaga.
No, wchodzimy. Okay. Każdy pomieszczenia ten.
Ja mam AMF-a.
Jak graliśmy wcześniej, to niestety Tymek musiał zginąć.
<laughs>
No bo duch go zabił.
Bo ja miałem takie chwilową przerwę.
Ała, jumpscare.
Tak?
Dobra, korki są. To gdzie jest wyjście, to nie.
Chyba zapalił światło tutaj.
Nie. To będzie u góry w takim razie.
Tak.
A ile kosztuje ta mocna latarka?
100.
I już nawet wiem gdzie.
A.
O, tutaj się coś zapaliło. Tak, to jest tu. To będzie tutaj. Czy nie? Nie, to nie tu. Zapalił światło po prostu.
Słyszałem takie coś
2,
Co to za...
słyszałem.
2, 2, 2.
To jest freezing. Freezing mamy tutaj.
Gdzie?
Czyli to jest ten pokój.
Nie ma ghost orbów.
Wywalił korki.
Kurki wywalił? To już idę naprawić. Ja już idę. Wy zostańcie.
Ej! Słyszałem, taki śmiech był taki oho, ho, ho.
Gdzie
A
To może być to drzwi.
jesteście?
widzieliście wszystkie itemy stamtąd?
Nie.
Idę jeszcze sprawdzić.
Nie wszystkie.
Ja idę, bo ja mam ten. Ja mam to coś do gadania.
Spirit Boxa?
Hmm?
Jak coś, to nie ma ghost orbów. A AMF była tylko dwójka.
Gdzie to jest? To jest tu? To jest tu, okej.
Są jeszcze jakieś itemki?
No dwójka, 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 dwójka.
Nie.
Nie. A sprawdź imię, Tymek.
Okej.
Jakiś gracz Razera jest.
I task.
Pewnie zrage'ował podczas grania.
Mary Clark.
Mary Clark, okej.
Tak.
Matma. I zgasił światło.
Mogę ja tego Spirit Boxa zaraz?
Okej. Może być to Jinn prawdopodobnie, ale jeszcze nie mam pewności. Może być to Jinn, bo gasił światło dużo razy. Chyba.
Gdal ma kompa.
No kurde!
Gasił. Ale nie, to nie znaczy, jak gasi światło duże, to nie znaczy. Fingerprints jest. Ale fingerprints i freezing.
Okej.
Banshee.
Banshee. Dobra, to ja zostanę, ja zostanę. Idźcie, ja zostanę. Sprawdzimy, na kogo ma ten fokusa.
Znając moje szczęście do Banshee to na mnie.
Trzymajcie EMF-a.
Wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie.
Trójka, trójka.
O, rzucił tym. Dobra, idźcie, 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 idźcie.
My wychodzimy.
Nie zamykajcie drzwi.
Musimy wyjść tak mega daleko.
Za nami podąża.
Are you here?
Nie, przez chwilę za tobą.
How old are you?
Chodź.
Show me a sign.
Uhuhu. Coś uderzyło.
Are you with us? Mary Clark, show yourself. Mary Clark, give me a sign. To nie będzie Spirit Box. Czekaj, to... Dobra, możecie już wyjść. Dobra. Dobra, zamknęła mnie tutaj. Czy jednak reaguje?
Czyli ma na rankitanka fokusa.
Zapaliła światło. Chyba. Ale zapaliła światło. Czy to będzie EMF 5, skoro to jest ten...
Tak.
Ojeju.
Korki. Idę zapalić.
Ja poczekam.
Uhuhu, ale się wystraszyłem.
<gasps>
Tych korków, bo ja już właśnie miałem, ja byłem tam na schodach u was i on tak mi zgasiła te korki.
Mhm.
I się tak wystraszyłem. Myślałem, że ona mi zaraz tak wyskoczy na twarz.
Włączyłem. Tupie.
Chodzi, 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 chodzi.
Porzucała obrazy w ogóle. Ona mnie tam zamknęła wcześniej. Dwie drzwi zamknęła.
Czyli na rankitanka ma fokusa, skoro go tam zamknęła.
Nie wiem. Dobra, teraz Tymek teraz twoja kolej.
Wiadomo, może jeszcze... Może lepiej... No niech Tymek jeszcze zostanie.
Okej.
Masz krucyfiksa, nic ci się nie stanie.
Widzowie. Widzowie. Jeśli zginę, to tylko dla waszego filmu.
Zgaś światło, pamiętaj. I gadaj może na Spirit Boxie z nim. Weź sobie Spirit Boxa.
A gdzie jest Spirit?
Tutaj jest.
To poczekaj, ja tylko muszę gogle wyrzucić.
Chodź, pirat. Najwyżej będziemy tutaj.
Dobra.
Na dole. A może chodź sprawdzimy, czy jest kostka.
Ze drzwi.
Kostkę.
W sumie
Jakie ona miała imię?
Mary Clark. Teczko.
O kurde.
na monkey
Mary Clark, show yourself. Mary Clark, show yourself.
To nie tutaj będzie, to nie ma tej.
Mary Clark, give me a sign.
To jest nie.
Mary Clark, show yourself.
Jest tu gdzieś kostka jeszcze?
Tupie, tupie.
No, słyszymy.
O Jezu. Chyba na mnie nie ma fokusa, bo już tam się pojawiła.
No. Może ją poobrażę jakoś. <laughs> Nie no, żartuję.
Mary Clark, do you have a big boobies? <laughs>
O! Ej, chciała mnie za... Ona ma na mnie fokusa, ona ma na mnie fokusa. Zamyka mi za mną drzwi. To na 100% jest dla mnie.
Mary Clark, show yourself.
Dobra, teraz chodźcie, chodźcie wszyscy tam. Chodźcie do Tymka wszyscy.
U kogoś dzwoni coś.
No właśnie, czekajcie.
Jezu, się obróciłem i to jest ten fingerprints i ja myślałem, że...
Patrz, rzuciła obraz.
Co?
O, zrzuciła obraz.
Tekstury się bagują. Są jakieś żetony?
No.
Nie można ich wziąć.
Ja mogę czasami mieć tak, że ktoś do mnie dzwoni, bo byłem umówiony z kimś na nagrywanie.
Ej! Zużyła krucyfiks. Miała hunta.
Jak coś, to czasami ktoś może do mnie dzwonić, ten widzowie typowego Tymka, bo byłem umówiony z kimś jeszcze innym na nagrywanie, więc no.
Oj, oj.
Takie zalatana głowa.
Ej. Ona miała hunta, Tymek. Bo nie ma Nie, dobra, już myślałam. Korki?
Ale nie było tej muzyki z Hunta.
Właśnie nie było.
Tak, a bo był krucyfiks. A krucyfiksa nie ma, bo ten. Bo ona zużyła go jakby, wiesz.
No w ogóle tak właściwie mamy tu robić. Wiemy, że to Banshee i tyle. No, misję mamy prawie wykonane, no wiem.
No, ale jeszcze to... Czekaj.
A misję mamy chyba wykonaną jedną albo drugą. A EMF piątka chyba jest zadanie, czy nie?
Tak. No, extra evidence.
Okej.
Extra evidence by trzeba było zrobić.
Czyli?
No, kostka albo woda, ale też to coś co słabo leci, więc chyba nie będziemy ryzykować.
A.
Mhm.
Chodź.
Czy mogli w sumie też nagrać odcinek z Paranormiki?
Nie wiem. To lepsze. Mi się wydaje.
No wiem, że to lepsze, ale może, nie wiem, widzowie jeszcze nie widzieli może. Tej.
No.
Nie wiem.
To już nie od nas zależy.
O, Banshee. 45 kasy, nice. O, jest.
Dobra, już tworzę lobby.
Pansjonanin. Tak dwie rundki sobie zagramy i będzie koniec <laughs> odcinka.
O, dobra, możecie już dołączyć. Dodam rzeczy.
O, rank tank, dobra. Halo?
Jaką chcecie teraz mapę?
Może...
Daj climb, czy coś takiego. Link?
Family Home na medium.
Na mediumie może być ciężko. Ale let's play.
No to z medium to. Ten. W sumie gramy już w to trochę, więc możemy spróbować na medium. Albo na hardzie jeszcze.
Na hardzie? Uuu. Na hardzie grają same takie kozaki.
Nie.
Na Insane trzeba Robuxy wydać.
Jak my. Tak.
200 prawie.
Ale nie wiem, kto by chciał tak strachać się na Insanity. Ja bym nie chciał na przykład na Insanity grać.
Okej, ja mam gogla i EMF-a.
Dobra, biorę moją latarkę. To co zawsze, tutaj. Wzięliście klucz?
Tak, ja wziąłem już.
Ktoś wziął, ale po prostu można wziąć i się dom sam otwiera.
No. Uwaga. Pewnie schody najpierw będzie jumpscare? Nie. Dobra.
Tutaj w kuchni zawsze jest jumpscare.
Tak.
No i o dziwo nie ma.
Nie ma.
O Jezu.
Tutaj był zawsze jumpscare, pamiętam.
Duszku, gdzie jesteś?
Czekajcie, bo ja nie widzę temperatury.
Mamy miłe zamiary. O, tutaj. Tutaj.
Ta dwójka.
Tak, tutaj.
Na dole, tam jak wchodzisz do tej piwnicy.
Nie ma freezing.
Zapalcie światło. Ghost orbów tak samo nie ma.
Czekaj, sprawdź jeszcze raz teraz.
No to musisz poczekać, musisz poczekać.
Płowni się. Nie, orby są na początku.
W sumie trzeba jeszcze poczekać trochę. Rankitank, weź pogadaj, bo ten...
Wiesz. Czekaj. Ej, spuścił wodę w kiblu. Dobra, ja pogadam, to wyjdźcie po itemy. Albo najpierw przynieście krucyfiks,
Mhm.
A chyba już wszystkie.
bo on się może wkurzyć. On się może wkurzyć, więc najpierw krucyfiks.
No bo nie mamy pewności, czy to... A czy Banshee to raczej nie będzie.
Woda! Woda była?
Ale może być...
Chyba woda.
Nie, demon też to nie może być. Więc wykluczamy większość tych. Większość...
Woda była przed chwilą.
Moim zdaniem to może być Spirit, ale jeszcze nawet dowodów żadnych nie mamy, ale...
Ale
Nie wiem.
woda, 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 woda. Szybko.
Woda? A, chodźmy szybko do góry.
Czyli chyba mamy już ten, jednego ewidensu.
Na dole woda. Na dole. Lub na górze. Znaczy nie mamy jeszcze evidence, bo to jest ekstra evidence dla kasy.
Mhm.
A nie ma. A, dobra. Biorę krucybolca. A, nie ma miejsca, nie ma miejsca.
Rzuć mi. To ja wezmę.
Wezmę, nie wiem, <laughs> ja wezmę latarkę. Bo nie mam co. Ktoś chce jeszcze jedną latarkę?
Ta strong flashlight faktycznie jest dobra mega.
No, strong latarka jest fajniejsza, bo ona ma większe jakby pole widzenia.
Woda u góry. I pójdzie ktoś?
Okay. Ja pójdę do góry sprawdzić jeszcze.
Jezu! Jumpscare'a miałem.
Gdzie jesteś?
O, ale się wystraszyłem!
Do góry jesteśmy w tej toalecie.
Aha.
Jest brudna woda, jest brudna woda.
No to bierzcie.
Tak, już wziąłem. Weź idź Tymek na dół, idź Tymek na dół ten, tankiem, bo może nie dać rady.
Tutaj wodę spłukuję. Chodź też ze mną. Jezus!
To jest zapalone światło do góry.
A gdzie jesteście?
Ja jestem w pokoju już. Give me a sign. Ghost. Are you here?
Ej, ktoś zapalał do góry światło?
Nie. How old are you?
Aha, to sam zapalił.
Show us a sign.
Gdzie?
Tupie.
Tupie. Patrzę jeszcze, czy nie ma nigdzie kości.
Jest dwójka.
Are you here?
Dwójka jest zawsze.
A sign, please.
Jakie mamy już te dowody?
Nic.
Żadnych. Żadnych na razie.
To na pewno nie jest Spirit Box. Freezing też nie ma. A daj jeszcze raz orby.
O nie.
Ty wrzuciłeś to?
No bo... O, zgasił światło w łazience.
Nie ma.
Kurde.
Ja on przy mnie zgasił światło w łazience.
Macie jeszcze jakieś itemy? MF?
Ja mam AMF.
Ja mam AMF-a.
Rzucisz?
Znaczy AMF jak go się wyrzuci, to nie działa. Jezu, tu na schodach się pojawił. O.
Coś na Spirit Boxie.
Są gdzieś jakieś szkło? Niedaleko?
No, gadaj, gadaj z nim. Dobra. Are you here? O, zapisał książkę.
Okej.
It's writing.
Ja patrzę jeszcze na jakieś szyby, czy nie zostawia
Show us a sign, please.
słów, ale nie ma. A, idę naprawić, idę naprawić.
Okej. Chyba to będzie Spirit Box może.
Spirit?
Bo może reaguje. Chyba o to chodzi w tej grze. Nie gada, tylko że reaguje.
Tak, właśnie o to chodzi.
How old are you? How old are you?
Gdzie są te korki? Ja już idę naprawić korki jak coś.
How old are you? Show us a sign. Show us a sign.
Korki naprawione.
Nie wiem właśnie, jak ten Spirit Box ma działać.
Właśnie tak, że on reaguje, bo jakby mówi, to nigdy nie mówił, nie?
Chyba.
O, chyba się wkurzył. Jezu, trzasnął mi drzwiami przed nosem. Czwórka, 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 wkurzył się i to mega mocno. Ale nie aż tak mocno.
Bo nie ma właśnie krucyfiksa, czyli to był hunt. Czyli reaguje na to.
Mhm.
To zaznaczy Spirit Boxa.
Tak, Spirit Box.
Demon albo oni, albo Spirit.
Właśnie nie wiem, czy ten AMF...
Kurde, ja bym stawiał na demona, bo jest trochę wkurzony.
Nie, bo nie ma freezing, to nie może być demon.
Nie wiem, czy ten AMF piątka właśnie ma tak działać.
O. Hunt, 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 hunt.
Hunt. Krucyfiks, gdzie jesteś?
Jest tu!
Zamknij, chodź tu szybko, zamykaj drzwi! O kurde.
Nie!
Nie, gdzie jest krucyfiks? Gdzie jest krucyfiks?
Się.
Co?
Tymek.
Nie! Czemu ja?
Tymek.
Czemu ja?
Chyba to jest takie... To było poświęcenie odcinka.
Nie.
Wracajmy, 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 wracajmy.
Fail numer 2.
Bo to może być Yurei, jak mam małe sanity. Jezus, jak się wystraszyłem.
Nie może być
No w sumie.
Ja myślałam, że on...
Yurei. Nie ma evidence, znaczy temu. Nie ma typu Yurei.
Ale... Ej, a Jinn się bawi światłami, nie?
Jest Yurei.
Jinn.
A nie, nie ma Yurei, faktycznie.
No nie, bo jest Spirit Box i Writing.
Oni albo Spirit. Ale mam małe sanity.
Ja stawiam na Oni.
Oni albo Spirit. Czekaj, poczytam trochę o tych duchach.
Oni.
Spirit.
Ja patrzę o nim.
Fingerprintsów nie było tam chyba. Ale trzeba było jeszcze sprawdzić.
Tak. Ja bym...
A oni...
Ej, a książka jest zapisana?
Tak.
No to oni. Taka książka.
No, czekaj. Czekaj, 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 jeszcze nie. EMF5. Ale trzeba było jeszcze fingerprintsy sprawdzić.
Ale w oni nie ma.
No tak, ale Spirit ma.
To ja pójdę. Ja pójdę, ja pójdę.
Okej. No ty możesz widzieć tam.
Nie wiem, właśnie mi się wydaje, że jak jest AMF chyba czwórka, to oznacza, że chyba piątka, tak mi się wydaje. Nie wiem, bo nigdy nie miałem piątki.
Nie. Musi być piątka.
Musi? Właśnie nigdy nie miałem piątki, zawsze miałem czwórkę.
Jak piątka, to piątka.
No nie wiem. On poczytał, czy są takie właśnie bugi, że...
Właśnie nie ma żadnych fingerprintsów.
Dobra, to stawiamy na oni.
A książka? A książka?
Książka była.
Był.
No to oni, no to oni.
Writing.
Oni, tak.
Oni 100%.
Nie wiem, czy zaznaczyłem.
Uwaga!
Spirit?
I co?
Jak Spirit?
Speed?
Mówiłem wam na początku. Ej, mówiłem wam na początku.
Czyli był spin.
Mówiłem na początku rundy, że to będzie Spirit. Mówiłem? Mam przeczucie.
No, a ty tam strzelasz na początku zawsze.
No, a strzeliłem, ale przeczucie było dobre.
Nie mamy ci jak wierzyć, jak strzelasz. A co mieliśmy na początku tak od razu?
Ale przeczucie było dobre.
Mieliśmy o co?
To ja wam dziękuję za oglądanie wszyscy. Trzymajcie się, jeśli chcecie kolejny odcinek, na pewno dzisiaj wpadnie jeszcze kolejny. Ale tym razem z... Chyba to był mod easy? Znaczy easy czy medium?
Medium.
Medium.
Easy. Na początku easy, a później medium.
O. Może dzisiaj się jeszcze podejmiemy wyzwania hardem? Ale nie wiem. Więc to. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Nara!